Witam, pozdrawiam serdecznie. Wchodzimy sobie na ambonę. Tu muszę jednak zejść trochę niżej. Gdyż drzwiczki mi uniemożliwiają te schodki otwarcie jej. O, kurwa, jak ślisko. Przepraszam za wyrażenie. Tu sobie siedzenie urządzę. Tam leży mój zasobnik piechoty górskiej. Fajna ambonka. No rękawice trochę mi łapy przemazły, gdyż nie są wodoodporne. Opowieści z ambony. To na kolejnym odcinku. Bardzo fajna, solidnie wykonana. Trochę butelek, trochę śmieci. Bardzo często widok butelek po piciu na ambonie. Niektórzy jak tu przesiadują, to lubią sobie coś walnąć. Chciałem pozdrowić serdecznie wszystkich oglądających. Pozdrawiam się z YouTube, bo ja też prowadzę kanał na YouTubie. Nikogo nie zmuszam, żeby ktoś tam wszedł. Kto chce, to może być, kto nie chce, nie musi. Tak się prezentuje ambona, jest przepiękna. Tu mamy takie szybki. Proszę bardzo. Tutaj też można je, są zablokowane, jak widać jest taki haczyk. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski, dziękuję.